Przed odcinkiem chciałabym wypromować pewien serwer. Jest to Jurassic World Polska. Bardzo serdecznie Was tam zapraszam, bo jest godny uwagi. Jest to serwer oczywiście o naszych kochanych dinozaurach. Macie tutaj różne giveawaye, <laughs> Jezus, o co mi chodzi? Nie umiem tego czytać, przepraszam. Różne czaty. Możecie również zrobić fanarty, a nawet jest RP, gdzie możecie zamienić się w dinozaura albo być człowiekiem. Jeżeli byście byli ciekawi tego serwera, zapraszam Was do opisu, gdzie dałam link. Jednak dzisiaj rozmawiamy o pewnym teropodzie, czyli o allozaurze. Czas odkrycia pierwszych szczątek allozaura to 1877 rok. Allozaur potrafił mieć długość nawet 11 metrów, to naprawdę dużo, a jego wysokość to od 2 do 3 metrów. Również sporo. Występowanie to USA, Portugalia i Tanzania. Był on mięsożerny, a czas występowania to 155-145 milionów lat temu. No, dosyć sporo. Taka mała ciekawostka. Allozaur to po łacińsku inny jaszczur. Mogę wam jeszcze powiedzieć, że miał naprawdę ostre zęby, idealne do wyrywania mięsa. Rola w ekosystemie. Allozaur był najpospolitszym drapieżnikiem formacji Morrison. Pomimo swej wielkości oraz powszechnego przekonania, teropod ten nie był największym mięsożercą tej formacji. Allozaur najprawdopodobniej był samotnikiem i jest małe prawdopodobieństwo, aby żył w grupach. Na czaszkach różnych osobników znaleziono ślady ugryzień przedstawicieli tego samego gatunku, co oznacza, że raczej w stadach się nie dogadywały. Allozaury, jak już wam powiedziałam, żywiły się mięsem i polowały na dosyć duże dinozaury, takie jak stegozaury i tak dalej. Więc no, gratulacje! Z wielu badań naukowcy wywnioskowali, że allozaur miał dosyć słaby zgryz. I wtedy niektórzy naukowcy zadali sobie pytanie, skoro allozaur słabo gryzł, to jak zabijał swoje ofiary? No właśnie. Tutaj mam odpowiedź. Po badaniach wywnioskowali, że jego czaszka, uwaga, uwaga, chwila ciszy.
Okazało się, że potrafiła wytrzymać bardzo duży nacisk. Mięśnie szyi też okazały się silne, więc naukowcy wywnioskowali, że allozaur uderzał głową niczym młotem w ofiarę. Ciekawe, prawda? Teraz taka mniejsza ciekawostka. Odnaleźli ci paleontolodzy w szkielecie allozaura dziurę w miednicy. Tak, jest to bardzo ciekawe. Ale po zbadaniu dziury naukowcy doszli do wniosku, że powstała na skutek uderzenia kolca stegozaura w to miejsce. Oznacza to, że allozaur dostał kolcem w krocze. <laughs> Jest to dowód walki. No, ciekawe. Na końcu przepraszam was za moje jąkanie i tak dalej. Jest to pierwszy odcinek, a no troszeczkę się wstydzę. Tutaj macie jeszcze raz pokazane, jak wygląda serwer Jurassic World Polska i was z całego serduszka tam zapraszam, bo jest naprawdę świetnie. Możecie mnie tam spotkać oraz innych naprawdę świetnych ludzi. Więc no, <laughs> zapraszam was po prostu tam, a ja się z wami żegnam. Do zobaczenia.